Jak zmieniła się Polska od czasu, kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej? Odpowiedź na to pytanie jest i złożona, i prosta. W moim przekonaniu zmieniła się totalnie. Jesteśmy w innym miejscu w Europie, jesteśmy w innym miejscu społecznym, jesteśmy bardziej zróżnicowanym społeczeństwem. Wydaje mi się, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jesteśmy w takim miejscu wolnościowym i że trochę straciliśmy świadomość tego, że to nie jest coś, co jest nam dane na zawsze i że ten projekt europejski, projekt tworzenia pewnej wspólnoty, która jest dużą wartością, jest czymś, o co trzeba dbać codziennie, o czym trzeba pamiętać, o czym trzeba rozmawiać, zwłaszcza z pokoleniami najmłodszych obywateli polskich, bo mamy sporą grupę osób w Polsce, która nie pamięta innego świata niż świat wolności w Unii Europejskiej. Jakie znaczenie ma to, że jesteśmy w Unii Europejskiej dla porządku prawnego Polski czy w Polsce? W moim przekonaniu to jest element, który działa bardzo stabilizująco, no bo pamiętajmy, że państwa, które były wcześniej w Unii Europejskiej, to są bardziej dojrzałe demokracje, z bardziej utrwalonym przekonaniem również do praworządności, do reguł demokracji, bardziej zaznajomione są to też społeczeństwa z tym, w jaki sposób funkcjonuje dojrzała demokracja. My się ciągle uczymy, my jesteśmy bardziej podatni na, wydaje mi się, niestabilność, ale dla nas to jest ważne, ponieważ my jesteśmy społeczeństwem, które się uczy od najlepszych wzorców. To nie do końca tak jest, że Unia Europejska wpływa na wszystkie dziedziny naszego życia, bo to, na co wpływa, to jest przejaw decyzji państwa, które przystępuje do Unii Europejskiej, no i już w nim jest jako państwo członkowskie, ponieważ ten skrót myślowy, że Unia Europejska przyjmuje pewne regulacje, których my musimy później przestrzegać, to jest też pewna pułapka moim zdaniem, ponieważ trzeba pamiętać, że w Unii Europejskiej decyzje są podejmowane wspólnie. Nie za plecami Polski, tylko z udziałem Polski. I to jest chyba zasadnicze znaczenie w tym obszarze. Natomiast to, że jesteśmy państwem członkowskim Unii Europejskiej, jak wspomniałam, działa w moim przekonaniu stabilizująco, bo trochę też zmienia naszą mentalność. Mamy też pewne stereotypy takie społeczne, na przykład takie, że zasady są po to, żeby je łamać. W Polsce również zasady prawne. Natomiast pamiętajmy, że prawo to nie jest nasz wróg, zasady prawa to nie jest nasz wróg, to jest element, który pomaga porządkować relacje społeczne.